Cześć, witamy wszystkich. Dzisiaj zrobimy sobie filmik taki, które rzadko u nas na kanale się pojawiają, ale będzie to filmik z naszymi zakupami. Jest do tego naprawdę okazja taka wyśmienita, bo zaraz zobaczycie, jakie sety, zestawy udało nam się zakupić. Tutaj mój asystent Dawidek już rozetnie pudełko i zobaczycie, to są oczywiście zestawy, które kiedyś wychodziły. One są już używane, to znaczy ktoś je kiedyś otwierał, ale są w stanie według tutaj wszystkich wskazówek idealnym i powinno być wszystko jak nowe. Bardzo chcieliśmy je od wielu, wielu miesięcy gdzieś namierzyć i teraz udało nam się jednorazowo od kolegi, który likwidował kolekcję, kolegi dodam kolekcjonera, więc takiego, który jedynie kupuje klocki po to, że je zbiera, praktycznie ich nie składa, albo składa tylko po to, żeby zrobić zdjęcie, a następnie z powrotem lądują w pudełeczkach. I zobaczcie, pierwszy zestaw. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale jest to mój wymarzony set, którego przegapiłem. Właściwie wtedy Dawidek był malutki, więc jeszcze nie zbieraliśmy klocków tak bardzo jak teraz. A jest to set z serii Piraci z Karaibów i oczywiście Czarna Perła, set o numerze 4184. Naprawdę wielki, niesamowity okręt, który był naszym marzeniem. Świetne figurki i w ogóle cała seria Piraci z Karaibów to jest jedna z naszych bardziej ulubionych. Staramy się zebrać ją całą i może nam się uda. Następny, tutaj może odłożę. Następny unikatowy zestaw. A więc widzicie, to jest mój wymarzony set Gungan Sub, czyli łódź podwodna. Zobaczcie, jaka tu jest figurka. To jest chyba jedna z najlepszych figurek takich, które wychodziły w tych normalnych zestawach, które można było zakupić w sklepie. To znaczy mnie przynajmniej się najbardziej podoba jedna z najlepszych, czyli księżniczka Amidala w takim oto stroju. To jest naprawdę moje marzenie. Bardzo chciałem ją zdobyć. Tak się ułożyło, że niedawno kupiłem samą tą Księżniczkę Amidalę, a teraz udało mi się jeszcze do tego dokupić cały set wraz z nią w stanie perfekcyjnym, idealnym. Zobaczmy, o, zobaczcie, jest tutaj w zestawie wszystko ładnie posegregowane, przygotowane do składania w stanie kolekcjonerskim, a więc niedługo na naszym kanale będziemy mogli obejrzeć sobie, jak składamy ten zestaw i go może zrecenzować. Wiemy, że to już jest troszkę parę lat już po tym, jak te zestawy były wydane, ale myślę, że takie odświeżenie dla nowych fanów też będzie fajną sprawą. Tak więc to jest drugi set, drugi zestaw, jaki mamy. A następnym będzie też bardzo, bardzo unikatowy i teraz bardzo poszukiwany zestaw. Zobaczcie, to jest z serii Super Heroesów Marvel. Tutaj Wolverine, Chopper. Więc mamy tutaj świetne figurki, które bardzo rzadko pojawiają się. Wolverine w takim stroju klasycznym, a do tego jedna chyba z najbardziej poszukiwanych, też jedna z najlepszych, z najdroższych figurek kolekcjonerskich, jakie były w zestawach tych, które można było kupić w sklepie, to jest Deadpool. Deadpool, zobaczcie, bardzo, póki co tylko w tym zestawie się pokazał. No i trzecia figurka to Magneto. To już mniej unikatowa, ale myślę, że też dopełniająca tutaj tego setu, zobaczcie. I czwarty zakup. O, poczekajcie. Mamy tu chyba jakąś niespodziankę. O, a to jest gratis, bo tego nie zamawialiśmy. Tutaj kolega, od którego odkupiliśmy te zestawy, dodał nam gratis. Mamy tutaj taki polybag ze Spider-Manem, Super Jumper. Tak więc też świetnie, bardzo dziękujemy. I jeszcze jeden Nexo Knights, jakiś taki mały zestawik.
To mini zestaw.
Mini zestaw do tej aplikacji, do gry. Pewnie jakiś zachęcający z jakimiś kartami. Bardzo się cieszymy, bardzo dziękujemy. No i szybciutko już przechodzę, bo nie mogę się doczekać. Oczywiście ostatnie pudełko, ostatni prezentowany i zakupiony dzisiaj zestaw klocków.
To znów wielki okręt. Och, aż tutaj mi się wszystko przewraca. To jest Zemsta Królowej Anny. Wielki galeon, wielki okręt. Świetna seria, co już mówiłem. Oczywiście Piraci z Karaibów. Zestaw o numerze 4195. Zemsta Królowej Anny. Z takimi oto pięknymi figurkami i z ogromnym okrętem, który na pewno na naszym kanale też złożymy i też Wam pokażemy w całej okazałości. I to by było na tyle tych emocji zakupowych. Myślę, że naprawdę ten odcinek tym, którzy się interesują LEGO, mógł się spodobać. Dla nas to jest niesamowita sprawa. Jesteśmy bardzo, bardzo podekscytowani i już nie możemy się doczekać, kiedy te zestawy zaprezentujemy już złożone u nas na kanale. Tak więc na dzisiaj to koniec. Żegnamy się, Dawidku.
Cześć.
Cześć wszystkim. Do zobaczenia. Hej.